Cześć, witam was w kolejnym odcinku Draft Wyzwania. Dziś zrobimy tak jak wczoraj, bo przyznam szczerze, że to bardzo mi się podobało. Nie mam pojęcia, słuchajcie, czy wam się podobało, bo te odcinki nagrywam do przodu, bo chciałbym, żeby na razie na tym kanale content był daily, bo nagrywa mi się go super i bardzo przyjemne jest to układanie sobie takie draftów po prostu, bardzo przyjemne jest to szukanie różnych pomysłów na challenge. Mam nadzieję, że wam się dalej to podoba, jeżeli tak, to dajcie mi znać w komentarzach, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i co, no w tym momencie powinienem powiedzieć, co myślę o meczu reprezentacji, ale ja go nie oglądałem. Mam nadzieję, że siedzę szczęśliwy po łatwym zwycięstwie nad Andorą, ale jak było, to wy możecie mi napisać, co sądzicie o tym spotkaniu. A my trafiamy Mario Ruiego i dziś w takim razie zrobimy sobie draft La Liga. Wydaje mi się, że to jest fajna sprawa, tak więc będziemy szli w zawodników La Liga. No to co? 11 piłkarzy La Liga, tak się umówmy. Czy chcę mieć wytyczne co do zgrania, czy nie? To jest teraz pytanie, sam dla siebie je zadaję. Czy chcę mieć wytyczne co do zgrania? No wydaje mi się, że wy byście chcieli. Zróbmy 90 znowuż, dobra? Wydaje mi się, że to jest uczciwe. No i będziemy szukali w drafcie samych zawodników Ligi Hiszpańskiej. Mam nadzieję, że nam się to uda. Ty, gościu, idziesz sobie na razie na listę transferową. Zapraszam cię bardzo serdecznie. No a my musimy zrobić draft, tylko jak zwykle, słuchajcie, zaczynając tę serię zapomniałem, że muszę przegrać w pierwszej rundzie, no bo sami rozumiecie, że inaczej tego draftu nie zrobimy, a ja lubię te rzeczy robić online, a tak to zawsze ktoś wina dostanie. No to co? Lecimy z tym. Draft La Liga. Formacja 4-3-3 ofensywnie, takim zagramy systemem Barcelony i kiedyś systemem Barcelony i wydaje mi się, że cały czas systemem Realu Madryt. Jak na początku zaczynamy znakomicie, bez żadnego piłkarza La Liga. Weźmy sobie Neymara Juniora, bo był kiedyś w lidze hiszpańskiej. Na napadzie, czy dostaniemy kogoś? Super, jest Aspas, jest Luis Suarez. Wezmę Suareza, bo jest wyżej oceniony. Żadnej innej tutaj za tym filozofii nie ma, aczkolwiek muszę przyznać, że ten Aspas ma naprawdę dobrze wyglądającą kartę. Prawe skrzydło Messi, ego nie ma. Jest Pedro, jest... No i Pedro na razie wezmę tak naprawdę. Tutaj większej filozofii za tym wyborem nie uświadczycie, po prostu go biorę. Jest Parejo, spoko. On od razu tutaj wskakuje. Był Daniel Wass, widziałem, przepraszam, że go nie wziąłem. Teraz po tym kliknięciu od razu mój mózg. Co ty robisz, gościu? Co ty robisz? Ale tak czy siak, piłkarz La Liga był, więc bierzemy. Tutaj będzie sobie w takim razie piłkarz. Ale jestem dzbanem. O Jezus. Dwa takie błędy. To będzie quick sell, paczki jak nic.
No przecież ta karta mogła nam się pojawić w wersji z Sewilli. No przepraszam was bardzo, jak to oglądacie i walicie głową w biurko, to bardzo słusznie robicie. Bierzemy Marcelo, ponieważ jest piłkarzem z Ligi Hiszpańskiej. Nie, nie bierzemy Marcelo, bierzemy kartę What If. Proszę, pomyślałem. Możecie być ze mnie dumni. Ja z siebie jestem. Zobaczmy, środek obrony. Jest Rafael Varane. Okej, troszkę więcej szczęścia teraz zaczyna nam wpadać. No tutaj nawiązanie do wczorajszego odcinka z Eredivisie, ale poza tym niestety nikogo ciekawego nie ma, więc wezmę Elvediego, bo tak. Prawa obrona, czy będzie ktoś z Ligi Hiszpańskiej? Jest Jesus Navas. I jest Lucas Vazquez także i ja go wezmę, wiecie co? Ja go wezmę, bo on ewentualnie może nam wtedy zagrać na prawym skrzydle na 7 zgraniach, czy tam 6. Więc weźmiemy go sobie, bo jeżeli trafię prawego obrońcę, to on może wskoczyć sobie wyżej. Widzicie? Czasami myślę. Rzadko, bo rzadko, zgadzam się, ale czasami mi się zdarzy. Dobra, Robertson jest, w ogóle przydałby nam się bramkarz. Jest Waclik, dobrze, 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 więc tutaj ta pozycja jest zabezpieczona i zobaczmy, co dalej będzie. Jest Jordi Alba, no i to jest tak naprawdę jedyny, nie, nie jedyny piłkarz, ale Jordiego Albę też biorę na zasadzie Lucasa Vazqueza, czyli on sobie wskakuje tutaj po prostu na skrzydło, więc to jest fajna opcja. Kolejne rozdanie przynosi nam Oscara z Sewilli, fantastycznie, zapraszamy Oscar tutaj, więc co, brakuje nam raz, dwa, dwóch zawodników tylko. Okej. No to jest duża szansa, że nam się uda to, ale znając życie, jak teraz powiedziałem, że jest szansa, że się uda, to przegrałem właśnie ten draft, bo powiedziałem temu draftowi, że jest okej. Oj, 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 jest Eden Hazard. No co ja mam wam powiedzieć? No, biorę Hazarda. Taki challenge, słuchajcie, taki challenge. Wolę <clears throat> nie wziąć tego Gullita tutaj, niż squicksellować paczkę, w której takiego Gullita trafić mogę. A dzięki temu Eden Hazard wskakuje sobie tu. No i brakuje nam tylko jednego piłkarza z Ligi Hiszpańskiej. No i w zasadzie już go mamy. Proszę bardzo. I teraz cyk, i teraz cyk. No i sytuacja wygląda naprawdę znakomicie. Więc teraz nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu dokończyć sobie ten draft z radością, czekając na ewentualne upgrade'y, wybierając jakichś zawodników, którzy po prostu zasiądą sobie na ławce rezerwowych. Jeszcze tylko sprawdzę, czy na pewno każdy jest z Ligi Hiszpańskiej, bo z moim talentem to mogłem mieć tutaj jednego rodzynka i go w ogóle nie zauważyć, że tutaj jest gościu nie ten, ale jak ja, no czarno na białym jest, że sama Liga Hiszpańska. Tu weźmiemy sobie Lopeza, bo jest najwyżej oceniony tak naprawdę. No i zostają nam jeszcze trzy karty do wyboru. Niech będzie Adrien Rabiot. Czemu nie? I tutaj Souza i dalej mamy Antonego, może przyszłego piłkarza Ligi Hiszpańskiej, kto wie. No to co, czas wybrać jeszcze menadżera, tak więc niech będzie to ktokolwiek, bo tutaj nikt nam nie pasuje tak naprawdę, więc niech tak będzie. Tak czy siak mamy 100 zgrania, cały draft Ligi Hiszpańskiej został zrobiony i cieszy mnie to w takim razie niezmiernie. Zobaczmy jeszcze tylko paczuchę w takim razie, która pozostanie w klubie, która zostanie przeze mnie zachowana. Paczka za 25 tysięcy. Zobaczmy więc, czy będę miał dzisiaj szczęście, tak jak miałem w drafcie, czy będzie tutaj coś ciekawego. No jak na razie otworzyłem przez 3 dni 3 te paczki, znaczy przez 3 odcinki 3 te paczki. Jedna była dobra i akurat ta, którą musiałem squicksellować, a tutaj mamy Vecino. No co ja mam wam powiedzieć, no. Wiadomo, że nie będę miał szczęścia, jak miałem szczęście w drafcie. To było przecież oczywiste. Dziękuję wam za uwagę dziś. Mam nadzieję, że zobaczymy się jutro, bo chciałbym, żeby teraz content na tym kanale był daily, ale jeżeli by mi się nie udało, to mnie nie zatłuczcie, bo wiecie, no jakby różnie bywa. Postaram się, ale nic nie obiecuję. Tymczasem na razie. Było miło.